Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Wojciech, a to jest materiał z gry Call of Duty Black Ops 4. Moi drodzy, mam 51 walizek, tak więc łapówka na broń zostanie przeze mnie złapówkowana.
Więcej psujesz, to kupujesz.
Dzisiaj, w momencie kiedy to nagrywam, jest 24 lipca, godzina 20:38. Wy pewnie widzicie jakoś pod koniec lipca. <clears throat> Moi drodzy, trochę się u mnie podziało, jeśli chodzi o Black Opsa 4. Mianowicie mam w tej chwili aktywny rozkaz specjalny Jesienna Broń, poziom 8 z 13, gdzie jest arcydzieło Boska Sprawiedliwość na pistolet Strife, czy też Strife, no i Strife MK2, które mam odblokowane, zablokowane. No trochę jeszcze mam, 5 poziomów, 5 etapów i na ostatnim otrzymam arcydzieło Ulica na karabin szturmowy Maddox RFB oraz Maddox RFB MK2. <clears throat> Tak więc, no i jeszcze jest kamuflaż reaktywny odmowa dostępu plus Rampage można wykorzystać w każdej broni. Zawiera też jeden zestaw oznaczeń oraz jeden zestaw wizytówek. Tak więc można powiedzieć, że mamy 17 przedmiotów. Oprócz tego, moi drodzy, jak być może pamiętacie, zakupiłem sobie rozkaz specjalny Czarna Śmierć jakiś czas temu, a w międzyczasie też u mnie zagościły kolejne trzy warianty. Jednym z nich jest arcydzieło Egzekutor na strzelbę MOG 12. Tak się prezentuje. Tak więc arcydzieło Egzekutor. Do tego kolej zestaw arcydzieła Zaginiony Patrol na karabin snajperski SDM. I też zakupiłem sobie Paladin HB 50 MK2, karabin snajperski.
No, a przy tym skrzynię bez duplikatów i chyba gdzieś w którymś też była skrzynia bez duplikatów, jeśli z tego co pamiętam. Ona chyba była w czarnym? Nie. W jesiennej broni? Nie pamiętam gdzie, ale w każdym bądź razie,
Jak zepsujesz, to odkupuję.
moi drodzy, mam dwie skrzynie, tak więc plus łapówka.
Chcesz otworzyć parę walizek? Czas najwyższy.
Tak więc, cóż, moi drodzy, ulubiona broń SAUG 9 mm MK2, pistolet maszynowy. Wymień na 50 walizek, tak, poproszę.
Ej, widziałeś, ile ich tu na ciebie czeka? Zobaczysz, zrobisz furorę.
No dobra, co my tu mamy jeszcze? Strój specjalisty, klasyka dla Ajaxa i oraz naklejka najeźdźca. No okej, mogę otworzyć kolejną, pokazuje mi, no ale musiałbym mieć najpierw 50 walizek, a mam jedną w tej chwili i mamy 7 skrzyń.
Bierze się w końcu, co?
7 skrzyń, tak więc brakuje mi jeszcze ilu? Brakuje mi 6 wersji MK2 i tam trochę tych zwykłych, no, skrzynie.
Pokaż, kotku, co masz w środku.
Dobra, lecimy. 7 skrzyń, otwieramy.
Powiadom swoich ludzi. Zrobię, co trzeba.
Kamuflaż reaktywny, życie pozagrobowe na SAUG 9 mm. Kamuflaż, drapanie i wąchanie na pistolet maszynowy Spitfire oraz talizman broni na fali dla strzelby SG-12. No dobra, lećmy dalej.
Przydałoby mi się coś takiego.
Dwa kamuflaże broni, jeden rzadki surfing na ręczny karabin maszynowy Titan oraz na pistolet maszynowy MX-9 drapanie i wąchanie naklejka Emocje. Zestaw Synthwave, czy też Synthwave. Nie wiem, jak się, chyba Synthwave? Nie wiem, dziwny ten angielski jest.
Dla ciebie zawsze mam najlepsze.
O tak, talizman broni na nóż, który na pewno użyję. Melon. Okej, fajnie. Kamuflaż, Dinoglify na Paladin HB50 i efekt śmierci lód na RK7 Garrison. Dobra.
Umowa to umowa.
Strój specjalisty płomienie dla Torka. Barwy wojenne dla Batery Czerwony Świt i kamuflaż reaktywny dla strzelby SG-12 Wizja przyszłości. Okej. Otwieramy następną.
Skąd to się tutaj wzięło?
Talizman oczy węża na Paladyna i dwie barwy okultyzm dla Torka i faraon dla Diega. Okej, dobra, czyli bieda w sumie.
Niezłe cacko, co?
Legendarny efekt śmierci wysysacz dusz dla SAU 9 metrów, talizman broni krystalizacja dla Ramparta 17 i też talizman autopsja dla Hadesa. Okej.
Skąd to się tutaj wzięło?
I trzy kamuflaże, dwa rzadkie, jeden legendarny, wybuch dymu dla VKM 750 i balonowy syf dla Moga 12 i legendarny kamuflaż Raj dla Strife. Okej. Mogło być lepiej, mogło być gorzej. W sumie brakuje mi czego? Switchblade X9 MK2, S6 Stingray MK2, VKM 750 MK2, Tiger Shark MK2, MOG 12 MK2 i Rampage MK2. Dwóch strzelb, dwóch RKM-ów, jednego karabinu taktycznego i jednego pistoletu maszynowego.
Mam tu walizkę z twoim
Masz jedną walizkę, potrzebuję jeszcze 50. Byłoby najlepiej, wiesz? <clears throat> Dobra. No cóż, nie wygląda to jakoś... Chociaż wiecie co, sprawdźmy sobie w takim razie. A, tutaj personalizuj. Co mogę spersonalizować sobie? Nie wiem, co mogę sobie spersonalizować. Tutaj coś? Nie. Tytan chyba miał. Tytan, tak. Pożeracz dusz. Okej. Odmowa dostępu. No to tak się prezentuje ogólnie. Dobra, kamuflaż. Chyba tytan miałeś, tak? Co to? Surfing, tak. Surfing miałeś. Taka bieda trochę. Paladyn HB50. Tu miałeś akcesoria, nowość, oczy węża. Oczy węża. No okej.
Koszka nic nie miała, Vendetta też nie. Strife. No właśnie, Strife miał coś. Kamuflaż Rai. No taki sobie. W ogóle ile tu mam zwykłych kamuflaży od cholery trochę. <clears throat> A kamuflaż reaktywny coś? Nie. No, nie to. Mozu. Co ma Mozu? Aha, ten kamuflaż. Dobra. Nie to. K45. W sumie przydałoby się kamuflaże porobić na tej broni, jak i na rewolwerze. SG-12 miało. Właśnie, na fali, talizman. I wizja przyszłości, kamuflaż reaktywny. Odmowa dostępu, pożeracz dusz, to wiadomo. I chyba tyle. No więcej nie pamiętam, ale za wszystkie brakujące serdecznie żałuję. <clears throat> Co ja to mogę wywalić, no. Wybierz broń. W sumie martwą ciszę mogę wywalić. Zobaczmy, ICR-7 nie. Rampart 7, akcesorium i kamuflaż. Zobaczmy, akcesoria. A, krystalizacja to okej. 16 kamuflaży reaktywnych na Ramparta. 16 kamuflaży na karabin Scar. Okej. Tu jest kamuflaż na KN-a? W sensie, że co, odmowa dostępu? Chyba tak. 15 reaktywnych. Wow. Szał. WAP. Co mi? WAP. Co? Aha, kamuflaże reaktywne, okej. Mad Dogs R to są kamuflaże. Okej, pistolet maszynowy. SAUG 9 mm. MK2. Zdobyto na czarnym rynku zapasy. Turururu. Uhuhu. No dobra. W sumie mógłbym zobaczyć, jak on wygląda, no ale wszystkie klasy, że tak powiem, mam zajęte. Wszystkie 12 klas. W sumie ICR-7 mógłbym wywalić, no ale nie chcę w ogóle. Ile i z ciekawości, ile tu mam? Aha, 13 reaktywnych i tych zwykłych też trochę jest. Operacja Zero Bezwzględne. To była pierwsza operacja w Black Ops 4, którą grałem, robiłem, pamiętam. Operacja Wielki Skok.
Operacja Zero Bezwzględne, zapasy. Operacja Apokalipsa Z, zapasy, operacja Pierwszy Szturm, Wielki Skok, Zero Bezwzględne, Wielki Skok, rozkaz specjalny i jesienna broń, odmowa dostępu, Pierwszy Szturm, zapasy, Barbarzyńcy, Pierwszy Szturm, rozkaz specjalny MX9, tururutu. No i wiadomo, diament musi być. No i co prawda, no tutaj nie mam diamentu, no ale kita. Tutaj zresztą też nie mam diamentów zombie. Może kiedyś w zombie się wbije. No.
Wojsko z powrotem.
<clears throat> Zostaje mi do wbicia oczywiście ten jesienna broń, tak. Mad Dogs RFB. Tak więc te 5 poziomów całych. Ale to będę sobie wbijał, jak <clears throat> jeszcze muszę wykonać dzienny przeskok poziomu. Byłoby miło. Kontrakty, które chciałem wykonać, to już wykonałem. Przynajmniej takie, które wiem, że tak powiem, dam radę. No a PD nie jest mi aż tak bardzo potrzebne. Znaczy się mogę wbijać sobie, robić, nabijać tam 1000, mam 426, tak więc jeszcze trochę. No i cóż, no ja zabieram się za granie, wbijanie tego
Przejdźmy do
rozkazu. No i kto wie, może jutro, czyli 25 lipca, względem tego, kiedy to nagrywam, po powrocie z pracy odpalę sobie ISO i od razu też <clears throat> zobaczę, co tam będzie. Rozbijacz domów, broń do walki wręcz. Jakby to powiedzieć, no zdecydowanie, jeśli chodzi, zdecydowanie bardziej preferuję broń palną, aniżeli jakąś broń do walki wręcz, no ale dwie skrzynie bez duplikatów, no to tak średnio. Rozbijacz domów nie interesuje mnie zbytnio. Łapówka była lepsza, nawet jeżeli dostaję te kamuflaże, talizmany i tak dalej, te wszystkie pierdoły, get even i inne barachła. A, jeszcze strój przecież dostałem. Dla kogo to było? Torka? Nie. Dla Ajaxa. Powiem, tak, dla Ajaxa. Serafnicy miała. No, Recon to wiadomo. Sobie gram Reconem teraz. No okej, dobra, moi drodzy, to chyba by było na tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie i cóż, do zobaczenia i usłyszenia w kolejnym materiale na kanale, który powstanie nie wiem kiedy. <laughs> Tyle. Hej!